Mocniej! Hip, hip! Jeszcze mocniej! Hip, hip! Hurra! Fanfary!
Niezła faza. Tam wysoko to dron lata.
Dziękujemy serdecznie. To sto piętnasty został odświętowany. Tak, słuszne, słuszne brawa. Niech żyje żubr, niech żyje Suchowola, środek Europy, niech żyje wspaniała orkiestra, która gości i uświetniła nam ten honorowy wjazd tych symbolicznych beczek. Dziękujemy. Ja przypominam, że o, o godzinie szesnastej w tym miejscu pojawi się inne auto, troszkę bardziej nowoczesne, ale z bardzo słodkim, słodką niespodzianką, no bo cóż za urodziny bez tortu.
Nie wiem, czy wi- nie wiem, czy widać beczkę, słuchajcie.
Tort będzie wielki, podejrzewam, że, że dla wszystkich po odrobinie wystarczy. Trzymamy kciuki za Jagiellonię, ale przede wszystkim trzymamy kciuki za, za Żubra. Dziękujemy serdecznie, panie prezydencie. Na razie dziękujemy, panie dyrektorze. Powodzenia. Dziękuję bardzo.
No tego nie mogłem przepuścić, słuchajcie.